Cześć, z tej strony Ace D J jeden. Dzisiaj będziemy budować kostkę Rubika w przyspieszonym tempie i poleci jakaś fajna nuta. Zapraszam do oglądania.
<laughs> Wiruje, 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 dobry vibe, tak. <laughs> Ziom, tak, imprezka rozkręcona. Wiruje, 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 dobry vibe, ej, imprezka rozkręcona. Ta, ha. To dla tych ludzi, których cenię, w moim sercu stoi dla was tu na scenie, jak na ślubnym kobiercu. Mówię tak, mówię nie, wiem, że chcesz usłyszeć bardzo kocham cię, ale tak nie będzie, słońce, mam drugą połowę. Chwyć kielona w dłoń, tak tu trzymaj swoją głowę, bo widzisz, co się dzieje tutaj u nas na parkiecie. Piszcie panienki, pokażcie, czego chcecie. Imprezka rozkręcona, wszystkie panie w dłoń kielona. Pijemy za tych, co nie mogą. Reggaeton i rap, tańcu suczką ci pomogą. Tempo coraz większe, ty nie możesz w miejscu stać. Musisz swoimi walorami klimat na tej sali dać. Cała męskość tego klubu kieruje wzrok w twoją stronę, kiedy kiwa swoją dupą w tym rytmie parkiet płonie. Imprezka rozkręcona, popatrz ziomek, właśnie zdradza ciebie żona. Imprezka rozkręcona, ej, ty nie widzisz, jaka ona rozpalona. Tak, imprezka rozkręcona, popatrz ziomek, właśnie zdradza ciebie żona. Imprezka rozkręcona, ej, ty nie widzisz, jaka ona rozpalona.
Wiruje, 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 dobry vibe, panie kręcą biodrami, a my wprowadza ten stan i więcej, więcej, więcej ognia man. Reggaeton, zdrój Jamaica, positive vibration, czas. Teraz ja nadaję rytm waszemu ciału, teraz ja ściągam but pomału, mału, ja pam. Imprezka rozkręcona, pam, pam. Eliminacja, zło pokona, ja pam. Imprezka rozkręcona, pam, pam. Ej, brat, podaj gibona, bo tak, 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 rozkręca się impreza. Bum, bum, bas, bum, bum. Uderza tik, tak, tik, tak, czas zegar odmierza. Chwila to as, tu drink, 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 szkło się zderza i nie dowierza. Ja tu jak słowa król, ja amer, eliminacja, imprezy full.
Imprezka rozkręcona, popatrz ziomek, właśnie zdradza ciebie żona. Imprezka rozkręcona, ej, ty nie widzisz, jaka ona rozpalona. Tak, imprezka rozkręcona, popatrz ziomek, właśnie zdradza ciebie żona. Imprezka rozkręcona, tak, ty nie widzisz, jaka ona rozpalona. Ej, imprezka rozkręcona, popatrz ziomek, właśnie zdradza ciebie żona. Imprezka rozkręcona, ty nie widzisz, jaka ona rozpalona. Ha.